Jak to pani redaktor ocenia?
No, uważam, że panowie wcale nieźle z tego banału wybrnęli. A w ogóle to interesuje mnie praca nad piosenką.
Naprawdę.
To może ja skoczę po rzeczy w takim razie.
Po jakie rzeczy?
Osobiste. No bo ja bym chciała dłużej poobserwować pracę panów.
A daleko te rzeczy?
Nie, niedaleko, na dole u dozorcy. No wzięłam na wszelki wypadek, bo jak poszłam z wywiadem do pana Załuckiego, to mi udzielał przez cały tydzień.
Marian to jest pedant w tych sprawach.
Tak, no a przy okazji to ja może wstąpię do domu, to też niedaleko.
To może ja pomogę pani redaktor z tymi rzeczami?
Właśnie, może by...
No a przyjaciel?
No, on może poczekać, on już przyzwyczajony od lat czeka na jesienną dziewczynę.
No to niech poczeka.
Tak, jeżeli możecie czekać.
Z tej drogi, którą przeszło za wiosną swoją lato, nie patrzę już na przeszłość, przed siebie patrzę za to, ze wzrokiem na zakręcie, za którym jest już jesień. Wciąż czekam nieugięcie, że ona mi przyniesie jesienną dziewczynę odmienną niż inne dziewczynę z chryzantemami, z chryzantemami. Dziewczynę jesienną, dziewczynę bezcenną i niezamienną już na nic, już na nic.
Wiosennych dziewcząt pełno i letnich tyle ładnych. Jesienną jestem jedną, zimowych nie ma żadnych. O tamte zresztą mniejsza, gdy złoto i szkarłatnie zabarwi jesień pejzaż na przyjście tej ostatniej jesiennej dziewczyny odmiennej od innych dziewczyny z chryzantemami, z chryzantemami. Dziewczyny jesiennej, dziewczyny bezcennej i niezamiennej już na nic, już na nic.
Wyciągnę ręce do niej, by tak nie przeszła mimo, bo ma we włosach promień, przy którym jaśniej zimą.
Bo zachód już w niuansach czerwieni gaśnie zimnej, bo to ostatnia szansa, po której nie ma innej jesiennej dziewczyny odmiennej od innych dziewczyny z chryzantemami, z chryzantemami.
Dziewczyny jesiennej, dziewczyny bezcennej i niezamiennej już na nic, już na nic.